Dzień dobry, dzień dobry, drodzy Państwo, my nie zwalniamy tempa, my cały czas jesteśmy na wysokich obrotach, bowiem ten nowy sezon na parkietach Energa Basket Ligi zbliża się coraz większymi krokami. Już 20 lipca rozpoczną się przygotowania naszej drużyny do tych nowych rozgrywek. Jak Państwo doskonale wiedzą, w sezonie 2020-2021, a także w tym kolejnym sezonie występować będziemy jako Arged BM Slam Stal. To oczywiście efekt podpisanej umowy ze sponsorem tytularnym, z firmą Arged. Cieszymy się, że ta firma, która od 2015 roku jest ze Stalówką, teraz powraca właśnie w roli sponsora tytularnego i to jeszcze na 2 lata. Doskonała, świetna wiadomość. No i taka wiadomość, która powoduje, że możemy dalej ze spokojem budować tą naszą drużynę, tworzyć ten zespół, który będzie występował na parkietach Energa Basket Ligi, a także mamy nadzieję w europejskich pucharach pod wodzą trenera Łukasza Majewskiego. No i w poniedziałek ogłosiliśmy, że po ponad 4 latach do Ostrowa Wielkopolskiego wraca wychowanek ostrowskiej koszykówki Marcin Dymała i dzisiaj właśnie Marcin będzie naszym gościem. Dzisiaj sobie z Marcinem porozmawiamy trochę o przeszłości, będzie o teraźniejszości, będą także pytania o przyszłość. Uśmiechnięty, zadowolony Marcin Dymała ponownie w domu. I trochę czasu minęło od tego podpisania kontraktu, od tego ogłoszenia, ale ta radość u Ciebie jest cały czas duża, że wracasz w końcu do siebie.
Tak, witam serdecznie. No tak, jak właśnie tutaj pan prezes powiedział, 4 lata minęły od mojego ostatniego meczu w Ostrowie w barwach klubu BM Slam Stal, także troszkę czasu minęło. No na pewno jest radość, dużo, dużo informacji pozytywnych. Wczoraj dostałem właśnie, jak został ogłoszony transfer i to, że podpisałem kontrakt, także na pewno jest to budujące. No i co mogę powiedzieć? No, patrzymy pozytywnie, optymistycznie w przyszłość i mam nadzieję, że będzie to bardzo dobry sezon zarówno tutaj na naszym podwórku w Ekstraklasie i uda się zagrać w europejskich pucharach i będziemy mogli się pokazać również tam z jak najlepszej strony.
No właśnie, Ostrów eksplodował, jak podpisaliśmy umowę z Josipem Sobinem, Ostrów eksplodował, jak podpisaliśmy umowę z Jamesem Florencem i Ostrów eksplodował, jak poinformowaliśmy, że jest podpisana umowa z Marcinem. Ja tak dzisiaj sobie wszedłem jeszcze w internet, popatrzyłem na fanpage klubowy na Facebooku, popatrzyłem sobie na statystyki na naszym kanale klubowym na YouTubie, na Twitterze, na Instagramie. No powiem Ci, że tych lajków, serduszek, tych komentarzy właśnie była cała masa, także no widać, że ludzie tęsknili za Marcinem Dymałą tutaj w barwach Stalówki, a Ty nawet chyba sam powiedziałeś, że nie nadążyłeś wczoraj odpowiadać na te wszystkie wiadomości.
No tak. Staram się na wszystkie wiadomości odpowiedzieć, ale no wczoraj nie było czasu, bo naprawdę było mnóstwo tych wiadomości Aż sam szczerze byłem zdziwiony, no i tak jak powiedziałem, jest to budujące. Staram się każdemu z osobna odpisać. Dziękuję jeszcze raz za te wiadomości, no i co, pozostaje tylko się cieszyć i ciężko pracować, przygotować się do sezonu, żeby kibice również mieli powody do zadowolenia podczas każdego meczu, zarówno tutaj u siebie, jak i na wyjeździe.
No ale te rozmowy trochę trwały, nie? Bo tam już z tego, co wiem, z tego, co rozmawialiśmy z właścicielem Pawłem Matuszewskim, to tam już w maju się z tobą kontaktowaliśmy. Gdzieś tam pierwsze były takie badanie terenu, czy ty w ogóle bierzesz pod uwagę to, żeby wracać do Ostrowa?
No tak. Rozmawialiśmy już właśnie z prezesem Matuszewskim szybciej. W tamtym roku bodajże też była jakaś rozmowa, aczkolwiek no gdzieś tam...
No to co sprawiło, że teraz się zdecydowałeś wrócić?
Nie wiem, może taki dobry timing po prostu w tym roku, w tym sezonie. Tak jak właśnie tutaj mówimy, to szybko właśnie właściciel się odezwał do mnie i rozmawialiśmy. No, udało się wszystkie szczegóły dopiąć i jestem zadowolony, że w przyszłym roku będę mógł ponownie grać w Ostrowie, w swoim mieście rodzinnym.
Ale też jakby nie jest tajemnicą, to mówiłeś chyba też w rozmowie z Maćkiem Kmiecikiem na łamach Kuriera Ostrowskiego, że Spójnia z Jackiem Winnickim mocno się gdzieś tam o ciebie starała. Też były jakieś głosy, że MKS Dąbrowa Górnicza. Rzeczywiście te dwa kluby zabiegały?
No tak, właśnie tutaj Dąbrowa Górnicza i Spójnia Stargard to też były takie dwa zespoły, które chciały, żebym występował w ich barwach w przyszłym sezonie. No ale no, ostatecznie podpisałem kontrakt w Ostrowie, także nie ma się co oglądać tak naprawdę już za siebie.
Przeważył Ostrów. Najlepsza oferta pod każdym względem była tu.
Patrzymy w przyszłość, jestem w Ostrowie i w przyszłym roku gram w zespole BM Slam Stali, także cieszę się z tego i mam nadzieję, że będzie to dobry sezon.
Ja tak wczoraj sobie spojrzałem jeszcze w twoje to koszykarskie CV i okazuje się, że to będzie 13. sezon Marcina Dymały w tym ligowym, seniorskim oczywiście baskecie, bo to się zaczynało w sezonie 2008-2009. Jesteś przesądny, szczęśliwa taka trzynastka, to takie masz jakieś podejście do takich rzeczy, czy nie?
No tak, jestem przesądny, akurat właśnie gdzieś tam zawsze staram się unikać tej trzynastki, no ale miejmy nadzieję, że będzie szczęśliwa w tym roku i w tym sezonie, także no kiedyś bardziej zwracałem uwagę właśnie na to, aczkolwiek ostatnio staram się już od tego odchodzić, bo no gdzieś tam życie różne scenariusze pisze i tak naprawdę wszystko jest w naszych rękach.
No właśnie, wszystko od nas zależy. 6 lipca Marcin będzie miał urodziny. I to będą 30 urodziny. Ja ci powiem, że ja tak patrzyłem w tą twoją metrykę, w to twoje koszykarskie CV, mówię jak? No jak, on już ma 30 lat za parę dni, mówię, to wręcz takie niewiarygodne, mówię, no bo przecież jeszcze niedawno młody Marcin Dymała tutaj oddający ten rzut w hali przy Kusocińskiego, ten pamiętny przecież z drużyną z Pleszewa na zwycięstwo w tych drugoligowych czasach, a tu proszę, trójka z przodu za chwilę będzie.
Tak, no tak jak właśnie tutaj mówimy o tym, no w grudniu bodajże było 10 lat od tamtego rzutu, także no wtedy jeszcze 19 lat było, no czas leci nieubłaganie, ale no co mogę powiedzieć, no tak naprawdę cały czas gdzieś tam młody duchem, także
Szybko, co? No tak, no po prostu to jest tylko liczba, tak? Tutaj jakby nie ma większego znaczenia. Dobra, o tym wieku nie będziemy wspominać, ale teraz tak, poprzedni sezon, zobaczmy sobie statystyki Marcina z tego poprzedniego sezonu.
dobra.
To były występy na pierwszoligowych parkietach w drużynie z Krosna, 22 minuty, 22 mecze rozegrane, blisko 18 punktów, ponad 30 minut na parkiecie, do tego ponad 6 zbiórek, blisko 5 asyst. Jaki to był ten sezon tam na Podkarpaciu w Krośnie? No daleko od domu, ale tak sportowo.
No na pewno daleko od domu, no jeszcze w sumie tak daleko od domu nie byłem nigdy, bo wszystkie kluby, w których grałem, gdzieś tam były bliżej. No aczkolwiek no, byliśmy tam razem z Krzysztofem Spałą, także na pewno było nam raźniej, znamy się od dziecka tak naprawdę i mieszkaliśmy razem, także gdzieś tam ten czas między treningami inaczej płynął, bo dużo czasu razem spędzaliśmy. No wiadomo, znamy się, tak jak powiedziałem, od dziecka, także był to fajny sezon pod tym kątem.
A sportowo ta pierwsza liga?
A sportowo, no na pewno był to ciężki sezon, bo już od samego początku gdzieś tam przegraliśmy kilka spotkań i to minimalnie tak naprawdę, bo w pierwszej rundzie, jak dobrze pamiętam, to przegraliśmy 5 meczów, z czego 2 razy 2 punktami, 2 razy 3 i raz po dwóch dogrywkach w Wałbrzychu 6, także no były to gdzieś tam minimalne przegrane, no aczkolwiek no, za przegraną jest jeden punkt. No i było troszkę gdzieś tam jakiejś nerwowej atmosfery, bo oczekiwania były troszkę wyższe, aczkolwiek zawodziliśmy w niektórych meczach i tak samo zaczęliśmy drugą rundę od pierwszego meczu rundy rewanżowej, gdzie przegraliśmy w Opolu po dogrywce, później też minimalna przegrana 3 punktami z WKK Wrocław u siebie i dalej derby Podkarpacia z Łańcutem również przegrane 3 punktami, także
No ewidentnie wam szczęścia brakowało trochę, nie?
trzy te mecze 3 punktami w drugiej rundzie przegrane, także gdzieś tam na pewno no, właściciele, prezesi zaczęli się troszkę denerwować, no aczkolwiek przed zawieszeniem, zakończeniem rozgrywek myślę, że wchodziliśmy na dobre, na wysokie obroty, bo wygraliśmy czy to u siebie z zespołem z Wałbrzycha, który był liderem, Zdemolowaliśmy zespół z Kłodzka, no i na koniec wygraliśmy w Poznaniu, też na ciężkim terenie, bo Poznań też miał już dobrą formę.
W tym wszystkim.
Także myślę, że to by szło w górę i w playoffach bylibyśmy groźnym rywalem dla każdego, no aczkolwiek nie dowiemy się już tego.
Tak, wirus zrobił swoje, tak?
Tak, dokładnie.
Przerwał te wszystkie rozgrywki. Podejrzewam, że największy minus tego pobytu tam w Krośnie to były te podróże, tak? Bo to z Krosna gdziekolwiek dojechać na mecz pierwszoligowy poza Łańcutem, no to jest mnóstwo godzin w autokarze.
Tak. Tak. No dokładnie.
Najdłuższy wyjazd był do Słupska, ojej.
Do Słupska. Tak, no i jeszcze mieliśmy właśnie dwie kolejki po zawieszeniu rozgrywek, wyjazd do Kołobrzegu, także no, szczęście w nieszczęściu, <laughs> można tak powiedzieć. Nie no, śmieję się, wiadomo, każdy by chciał, żeby ten sezon był rozegrany, no ale tak jak już powiedziałem, no, nie ma co patrzeć w przeszłość, teraz liczy się tylko kolejny sezon i tamto zostawiamy za sobą.
No właśnie, a wcześniej przed Krosnem były 3 lata w Stargardzie, tam ze Spójnią był awans do Ekstraklasy, był ten debiutancki sezon, kiedy Spójnia się utrzymała w Ekstraklasie. I też jak tak sobie popatrzyłem gdzieś tam po internecie, to tam masz tam dużą grupę znajomych, kolegów, wręcz przyjaciół. Wiele osób wpisywało powodzenia, Dymuś Diable. Co się kryje w tym Dymuś Diable? Bo to tak <laughs> kilka osób gdzieś tam tak powtarzało.
Tak, no to jest taka historia, tak, taka historia właśnie. Nasz trener, asystent trenera, zresztą były zawodnik tutaj Stali Ostrów również, trener Wiktor Grudziński, gdzieś tam kiedyś właśnie na treningu coś do mnie powiedział, Dymuś diable, Dymuś diable, no i tak zostało właśnie.
I tak poszło.
Tak, trener Grudziński się tak do mnie zwracał czasami gdzieś tam, czy po jakimś meczu, czy coś, jak wygraliśmy, była fajna atmosfera i tak właśnie tam chłopacy podłapali. No i tak zostało. No bardzo miło wspominam pobyt w Stargardzie, tak jak już mówiłem wcześniej gdzieś tam w wywiadach, że to jest mój drugi dom na tej mapie koszykarskiej na pewno. No i co, świetne wspomnienia, bardzo, bardzo dobrze się tam mieszkało, no i tak jak właśnie tutaj powiedziałeś, gdzieś tam przyjaźnie, które no, tak naprawdę przetrwały, myślę, bo gdzieś tam rok na Podkarpaciu, drugi koniec Polski, a mimo to cały czas mam kontakt. No i duża, duża grupa wsparcia tam, kibice, właśnie też gdzieś tam fajny kontakt z kibicami był cały czas, jeździli za nami na wszystkie mecze praktycznie, także no bardzo miłe wspomnienia.
No i też poczułeś smak awansu, bo w tym sezonie, kiedy nasza Stalówka awansowała 14-15 do Ekstraklasy, ciebie nie było tam wtedy. Mikołaj Czaja, o ile dobrze pamiętam, nie widział chyba dla ciebie miejsca w drużynie.
Mhm.
Coś takiego tam było, że ciebie w tej drużynie nie było, ale ze Spójnią poczułeś, jak to jest, jak się awansuje do Ekstraklasy.
Tak. Tak jest, tak jest. No właśnie bardzo, bardzo fajny sezon, gdzieś tam No wygrywaliśmy tak naprawdę spotkanie za spotkaniem i ja mówiłem chłopakom, że gdzieś tam skończymy z bilansem 28-4 tą rundę zasadniczą, no to chłopacy z drużyny gdzieś tam, <laughs> koledzy właśnie mówili, nie, no niemożliwe, na pewno gdzieś tam będzie więcej potknięć, a tak naprawdę mieliśmy 28 zwycięstw i dwie porażki, no i ostatnie dwa mecze przegraliśmy, bo już trener troszkę tam dał odpocząć tym zawodnikom, którzy gdzieś tam mogli odczuwać trudy tego sezonu. No i przegraliśmy te dwa spotkania, no aczkolwiek w playoffach, jak dobrze pamiętam, to przegraliśmy tylko jeden mecz w ćwierćfinale z Poznaniem, w Poznaniu właśnie. No i przejechaliśmy po prostu w półfinale i w finale przeciwników po 3-0 i awansowaliśmy. Także no niesamowite uczucie, bardzo, bardzo fajne wspomnienia i podróż do Stargardu, gdzie tak naprawdę wróciliśmy w piątek nad ranem, no to na pewno na długo zostaną w pamięci. No ale Stalówka chyba też w Łańcucie ten ostatni mecz wygrała, jak awansowała, także no <laughs> gdzieś tam podobna historia, tak, ten Łańcut, także to Podkarpacie, także no wszystko gdzieś tam można spiąć jedną klamrą.
No tak, tak, też. Coś jednak łączy, tak? Coś jednak łączy. Dobra, i teraz tak, mamy kolejną grafikę dla Państwa, bowiem Marcin Dymała do tej pory w Ekstraklasie grał w barwach trzech klubów: AZS Koszalin, BM Slam Stal, to była druga część sezonu 15-16, no i później ten sezon spędzony w Spójni. Policzyliśmy, do tej pory Marcin 44 mecze w Ekstraklasie, 212 punktów, to daje średnią na poziomie blisko 5 punktów w ciągu 16 minut gry, 44% skuteczności w rzutach za 2 i tak dalej, i tak dalej. Ty do tej pory świetnie radziłeś sobie głównie na parkietach pierwszoligowych. Teraz możemy powiedzieć, że taki też przed tobą test, wyzwanie, ten nowy właśnie sezon, że chcesz coś jeszcze pokazać, udowodnić i jakby też mocniej zaakcentować swoją osobę w Ekstraklasie, będąc u siebie w domu?
No na pewno więcej tych sezonów było gdzieś tam na parkietach pierwszoligowych, no aczkolwiek to była tak naprawdę głównie moja decyzja, bo liczyłem po prostu, bardziej zależało mi na tym, żeby spędzać więcej czasu na parkiecie. No aczkolwiek myślę, że ten sezon w Stargardzie ostatni na parkietach Ekstraklasy pokazał, że można na tym poziomie rywalizować.
Średnio 7 punktów, 17 chyba minut, czy 18 minut, tak.
Miałem gdzieś tam zaufanie trenera i myślę, że tam ze swojej roli wywiązywałem się w sposób zadowalający, także mam nadzieję, że w tym sezonie będzie jeszcze lepiej i mocno na to liczę. Ciężko przepracowałem tutaj ten okres kwarantanny, bo cały czas odkąd wróciłem z Krosna byłem w treningu, tak naprawdę może kilka dni odpuściłem.
No, także no, oczekiwania są duże, ale parkiet wszystko zweryfikuje.
No właśnie, jaką rolę ty dla siebie widzisz w tym naszym tworzonym cały czas jeszcze budowanym zespole, o ile możesz zdradzić, o czym rozmawialiście z trenerem Łukaszem Majewskim przed podpisaniem kontraktu?
Mhm. Mhm. No, rozmawiałem z trenerem, trener powiedział, że wiadomo, nikomu nie zapewni minut w kontrakcie. Ja to oczywiście rozumiem, bo nigdy nie miałem po prostu takiej deklaracji od kogoś. Zresztą uważam, że minuty sobie trzeba wywalczyć na treningach, na parkiecie i pokazywać się z dobrej strony na meczach. Także trener przedstawił mi swoją wizję. Może nie będę tutaj <laughs> przed kamerami szczegółów opowiadał, ale tak.
Szczegółów. Mhm. Ale spodobała się ta wizja, bo jesteś w Ostrowie. Mhm.
Widziałem, rozmawiałem z trenerem też, mówiłem, że oglądałem dużo, dużo meczów Stali w ostatnim sezonie. Właśnie tutaj Stalówkę i Spójnię głównie oglądałem gdzieś tam, jeżeli była możliwość po prostu obejrzenia tego meczu telewizyjnego, czy w internecie, no bo wiadomo, to są gdzieś tam zespoły, które gdzieś tam są bliskie memu sercu dokładnie.
Bliskie sercu. Mhm.
No i naprawdę fajnie, fajnie tutaj zespół wyglądał, dobrze się to oglądało, no i mam nadzieję, że współpraca będzie dobra dla obu stron. Ja będę zadowolony ze swojej roli w zespole, trener będzie zadowolony z tego, jak ja pracuję i mam nadzieję, że po sezonie wszyscy zaliczą to na plus.
No właśnie, bo ty się do tej pory znałeś z Łukaszem z tej drugiej strony, z tej strony zawodnik, z tej relacji zawodnik-zawodnik, ale mi się teraz przypomniał jeszcze wyjazd do Koszalina w sezonie 2008-2009.
Mhm.
Wtedy jeszcze drużyna świętej pamięci trenera Andrzeja Kowalczyka. Młody Dymoś się gdzieś tam już kręcił przy tym zespole ekstraklasowym, nawet chyba pojawiałeś się na treningach, tam potem był jakiś kłopot, że kogoś nie było, że trzeba było kogoś wziąć. I pamiętasz ten wyjazd?
Mhm, tak.
I wtedy Łukasz Majewski też był w zespole.
Tak, pamiętam. To był pierwszy mój wyjazd z zespołem ekstraklasowym. Byłem z Tomkiem Ochońko w pokoju razem w Koszalinie. No i właśnie wspominaliśmy to też, jak pamiętam, jak podpisałem kontrakt w Koszalinie, że pierwszy mój wyjazd na mecz ekstraklasowy był do Koszalina. Także właśnie z tobą też o tym rozmawiałem.
No, bo my już tyle wywiadów <laughs> w różnych konfiguracjach mieliśmy ze sobą, że...
Tak, no dużo, tak. No i właśnie wtedy też tutaj trenowałem, co było dla mnie dużym wyróżnieniem, bo tak naprawdę miałem styczność tylko z zawodnikami w swoim wieku i występowałem tylko na szczeblu juniorskim, a tutaj właśnie świętej pamięci trener Andrzej Kowalczyk dał mi szansę i mogłem trenować z zespołem ekstraklasowym i myślę, że to było fajne przeżycie.
Aha.
No i właśnie trener Majewski wtedy też występował tutaj w tym zespole. Także pamiętam ten zespół, no fajna atmosfera była wtedy.
No dobra, i też ja jak pytałem trenera Majewskiego, na jakiej pozycji on ciebie widzi, to on generalnie tak odpowiedział, że Marcin to jest taki zawodnik, który spokojnie może i wskoczyć na jedynkę, i być na dwójce, i też momentami może być na pozycji niskiego skrzydłowego, na pozycji numer 3, także taka wszechstronna tutaj ta twoja rola najprawdopodobniej będzie w tej drużynie.
Mhm. Mhm. No tak, nie mam problemu z żadną z tych pozycji, gdzieś tam w obronie też zawodnikowi z pozycji numer 3 ustoję. No i co mogę powiedzieć? No, ja zaakceptuję każdą rolę, którą trener dla mnie będzie miał i będę starał się z niej jak najlepiej wywiązać. Także jak będzie trzeba kryć rozgrywającego, to będę krył rozgrywającego, jak będzie trzeba gdzieś tam biegać za strzelcem z pozycji numer 2, za shooterem, to będę za nim biegał. Jak będzie trzeba kryć zawodnika z pozycji numer 3, no to będzie trzeba sprostać temu zadaniu, także mam nadzieję, że trener będzie zadowolony.
Też nie ma problemu. Budujemy ten zespół, tak kolejni gracze dołączają do tej drużyny. Jest, no i jak ty spoglądasz teraz na to, co jest tutaj budowane, tak? Bo jesteś ty, jest Kuba Garbacz, jest do tego też Szymon Ryżek, mamy Josipa Sobina pod koszem, mamy Florensa na obwodzie. Teraz na ten moment wiadomo, że jeszcze kilku graczy tutaj dołączy, ale twoje takie pierwsze spostrzeżenia spoglądając na te nazwiska, które tu będą?
No bardzo ciekawie na pewno ten zespół wygląda. No, James Florence, MVP Polskiej Ligi, no to naprawdę świetny transfer. To samo Josip Sobin, no pamiętam, jeden z najlepszych podkoszowych w lidze. Bardzo dobry zawodnik, fajnie się jego grę ogląda i ciężki do zatrzymania zawodnik po tym charakterystycznym swoim rzucie właśnie floaterem, także no właśnie rozmawiałem też z Kubą Parzyńskim ostatnio na hali i mówi, no co, mówi, z Sobinem będziesz grał pick and roll i mu podawał, gdzieś tam Florence będzie czekał na obwodzie, na odrzutki, także mówi, co twoje granie, będzie wszystko dobrze, nie?
Tak, maka, ta flotery takie.
No także mam nadzieję, że tak będzie i gdzieś tam po tych moich podaniach też będą zdobywać zawodnicy punkty, aczkolwiek jeszcze chciałbym się wypowiedzieć o polskiej rotacji, no to tak naprawdę z każdym miałem styczność, bo z Jarkiem Mokrosem byliśmy w kadrze U20 razem na Mistrzostwach Europy, z Kubą Garbaczem graliśmy w GKS-ie Tychy, no a Szymona Ryszka też znam, bo właśnie grał w Kołobrzegu, to gdzieś tam w tej pierwszej lidze mieliśmy styczność cały czas, także
Znana ekipa, drodzy Państwo, to co? Możemy być spokojni, że chemia w tej drużynie będzie świetna, bo to jest ten fundament, nie?
dokładnie.
To serducho, żeby ta atmosfera była taka fajna.
Tak. Tak.
Jeden za wszystkich, wszyscy za jednego, nie?
No miejmy nadzieję, dokładnie, miejmy nadzieję, że ten team spirit będzie i będzie to również oddziaływało na to, że będziemy wygrywać mecze.
No i tak się wszyscy nie mogą doczekać tego nowego sezonu, bo raz, buduje się, tworzy się bardzo fajny zespół. Dwa, nie tylko Polska Liga, ale też europejskie puchary. Trzy, nowa hala. Państwo na pewno widzieli ten znakomicie przygotowany przez Mateusza Olbrycha spot, który promował właśnie powrót Marcina Dymały do Ostrowa Wielkopolskiego. No i te ostatnie fragmenty właśnie, kiedy jesteś pod tą halą. To też jest taka rzecz, która chyba fajnie być w tym uczestniczyć, kiedy tak wyczekiwana długo przez wszystkich nas w Ostrowie hala jest i pierwszy mecz będzie można w niej rozegrać, a ostatnio James Florence mi powiedział, że on się nie może doczekać, żeby w tej hali zagrać pierwszy mecz i go wygrać od razu.
Mhm. No na pewno.
Że to dopiero będzie fajne uczucie, nie?
No tak, byłoby super, no aczkolwiek nie widzę innej opcji jak podejść inaczej do tego spotkania. Na pewno będzie dużo, dużo kibiców. Mam nadzieję, że już te ograniczenia, tych obostrzeń nie będzie i kibice będą mogli wejść bez problemu na halę.
Tych obostrzeń nie będzie, ta.
No i wiadomo, jak to w Ostrowie. Kibice są szóstym zawodnikiem, także na pewno zasługują na tą nową halę. No i tak jak rozmawiamy, no nie było mnie, jak był awans do Ekstraklasy, to był mój pierwszy sezon gdzieś tam poza Ostrowem. No aczkolwiek wracam w takim momencie, że chyba sobie lepszego nie można było gdzieś tam wymarzyć, także no nic, tylko ciężko pracować i przygotowywać się jak najlepiej możemy do każdego kolejnego meczu.
Dawno z Marcinem nie rozmawialiśmy, ale jak się Państwo już teraz tutaj spostrzegli, u Marcina tak zawsze było bojowo, optymistycznie, do przodu, tak, ciężka praca popłaca, a potem na parkiecie trzeba to wszystko swoje robić, bo Ty teraz ciężko pracujesz, prawda?
Tak jest.
W tym okresie teraz tutaj przy tej pandemii, przy tej przerwie i tak dalej, to pracy jest cała masa wykonywana przez Ciebie.
Tak jest, dokładnie. No mama nawet wyzywa, czasami mówi: odpocznij troszkę w domu, bo cały czas gdzieś chodzisz. No teraz już też się cieszę, bo mam otwarte właśnie <laughs> siłownię, mam dostęp na halę sportową, także gdzieś tam te możliwości są większe, no aczkolwiek w czasach tego koronawirusa gdzieś tam miałem sprzęt z siłowni w domu i trenowałem gdzieś tam u siebie i dużo, dużo też biegałem właśnie, także no tej aktywności fizycznej było aż nadto w tym off-season, ale myślę, że to zaprocentuje w kolejnym sezonie.
No właśnie, bo to lada moment, drodzy Państwo, na poniedziałek 20 lipca przewidziany jest ten pierwszy trening, tam też te badania lekarskie, no i tak ta będzie nam się ta żółto-niebieska stalowa karuzela napędzać, będzie nabierać tego oczywiście tempa. My będziemy dalej informować o tym, co się dzieje, bo przygotowujemy kolejne umowy, kolejne kontrakty, dołączają kolejni nowi sponsorzy, niebawem siedziba klubu też się zmieni, także dużo fajnego, dużo świetnych rzeczy się dzieje. Będziemy oczywiście na bieżąco o tym wszystkim informować. A ostatnie słowo należy do Ciebie, mój drogi, bo wracasz po długiej przerwie, po kilku latach, także teraz, drodzy Państwo, Marcin Dymała, zupełnie nie odpowiadasz na żadne pytania.
Dobrze.
Jeżeli coś byś chciał przekazać kibicom w Ostrowie i też w Stargardzie, to proszę twoje 5 minut.
No bardzo mi miło, że dostałem tyle wiadomości właśnie wczoraj po tym, jak kontrakt został ogłoszony przez klub. No co mogę powiedzieć? Ze swojej strony na pewno zostawię 100% serca, zdrowia na parkiecie i będę chciał, żeby Stalówka odniosła zwycięstwo w każdym spotkaniu. I pozdrawiam serdecznie wszystkich kibiców z Ostrowa i również ze Stargardu.
No i tyle Marcin Dymała, drodzy Państwo, wrócił do domu Marcin Dymała i oby teraz to był taki powrót na kilka lat i oby teraz Marcin święcił te sukcesy ze Stalówką. Kończymy. Dziękuję pięknie.
Dziękuję bardzo.
Witamy raz jeszcze w Ostrowie Wielkopolskim. Dzisiaj Państwu dziękujemy. To tyle, ale bardzo uważnie śledźcie naszą klubową telewizję, bo tam praktycznie każdego dnia coś przygotowujemy dla Was. Także do usłyszenia, do zobaczenia.